A teraz tak. Po pierwsze widzimy odległość, na jaką zamek odchodzi. Cały czas mniej więcej w tej pozycji strzelałeś. A ja zobacz, że strzelam tu i mam po prostu, zobacz, że tą rękę mam tu prosto i drugą mam tylko dołożoną. Tak? Jeżeli ja tutaj odchodzę i tak prowadzę ogień, to mam blisko siebie broń, nawet jeżeli osoba druga, trzecia, postronna będzie próbowała mi odebrać broń, to ja ją mam blisko. W bliskim kontakcie jestem bezpieczny teraz z tą bronią. Nie wyciągam jej do niego tak, bo już pomijam, że takie strzelanie to nie u nas. To już wtedy, jak odejdę na bezpieczną odległość, to sobie mogę tutaj łoić do niego spokojnie. Tu bliski kontakt, strzeliłem tu dublet i tu. Zobacz, zupełnie bokiem, tak? Jestem frontalnie do ciebie, a do celu jestem bokiem. I też wszystko tak naprawdę tutaj widzę, co się tutaj dzieje.